Dzień dobry, moi widzowie. Mamy czwartek. Boże, już jest dzisiaj czwartek. Ja, jak widzicie, próbuję się przebudzić, ale no ciężko jest. <laughs> Się zaraz zaczynam pracę i potem chwilę odpocznę, a potem robię nowy trening nóg, który mam ułożony. Jezus! Och, przepraszam. Postaram wam się go nagrać. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kubeł zimnej wody na łeb chyba potrzebuję, no jest tragedia. <laughs> Jazda.
Dobra, moi kochani, ja się na szybkości ogarnęłam na siłownię. Zjadłam jeszcze posiłek przedtreningowy. Nie nagrałam go wam, bo po prostu to było tak szybkie jedzenie podczas przerwy, że jasny gwint. Umyłam ząbki. Przed treningiem jeszcze jadę na zakupy. I jak zrobię zakupy, to już jadę prosto na siłownię na trening nóg, więc let's go! No to co, startujemy, nie? Zaczynamy od przysiadów, robimy 5 serii, przedział od 6 do 8 powtórzeń. Plan na dziś to jest zakończyć na 70, ze względu na moje kolano, więc mam nadzieję, że mi się uda. No i co? Nie przedłużajmy, zaczynamy. Dobra, moi kochani, 70 kilo na 8 powtórzeń weszło łatwiutko, więc z następnego tygodnia zwiększamy. Ale fajnie, bo kiedyś 70 kilo brałam może na 2 powtórzenia, a teraz w serii, nawet w 3 seriach po 8 powtórzeń.
Nice Olczix. Jeżeli chodzi o przysiad, to pamiętajcie o tym, żeby nogi, w sensie stopy, nie były szerzej niż szerokość barków, może delikatnie. Palce bierzecie delikatnie do zewnątrz i kolana też skupiacie się na tym, by nie schodziły Wam do środka, broń Boże. Robicie wolne zejście w dół i ja zawsze skupiam się na tym, żeby odcinek lędźwiowy trzymać jak najmocniej i w momencie, kiedy już czuję, że minimalnie go puszczam, idę do góry. W momencie, kiedy zejdę na dół i całkowicie puszczę lędźwie, pcham ciężar do góry dolnym odcinkiem pleców, zamiast pchać go tymi mięśniami, które powinnam, czyli powinnam się skupić na spięciu pośladków i całych ud. No. I tak to się robi. Co teraz? Co teraz? Teraz robimy hip thrusty. Hip thrusty sobie zrobimy w 5 seriach po 8 powtórzeń. Nie, nie. Dziecięcy ciężar, no nie?
No dobra, to wezmę jakiś hip thrust.
Dobrze. Jezus Maria!
A czemu ty to robisz tak?
Tak jest lepiej.
No łatwiej to.
Bo, ale tak jest łatwiej, ale masz mniej sztangę zabezpieczoną.
Bo jest różnica, jak podnosi 200 kilo, czy złapiesz tak, czy złapiesz
No, jest
No jest
tak.
różnica.
kurwa jebany. Ale to jest pizda, jakby nie było, kurwa. Jebany debil.
Znaczy, czyja jest ta skakanka?
Dobra, Mati, Adaś. To nie!
Jebana koza.
Jezus, jak masz tak marudzić, to idź stąd. Ty musisz zawsze 1000 słów powiedzieć i dopiero wtedy się zaczniesz.
Dobrze, klamki dany.
Czekaj!
Puszczaj już, kurwa, puszczaj.
No już, puśćcie, no.
Ale to się kameruje, tak?
No, Dawid! Kurwa, Adaś!
Dobra, bo on serię popsuje.
Idźcie. 130 kilo w ostatniej serii na 8 razy poszło. I zaczęłam na 90, skończyłam na 130. Kolejnym ćwiczeniem jest dzień dobry ze sztangą. Bardzo fajne ćwiczenie na dwugłowy i na poślad. Najlepiej zacząć w sumie od maszyny Smitha, jeżeli chodzi o dzień dobry. Sztanga leci tylko góra, dół, nie poleci Wam ani w przód, ani w tył, więc to jest fajnie zabezpieczona maszyna pod to ćwiczenie na start. Tak jak mówiłam, kolejne ćwiczenie jest na maszynie Smitha, która tam za mną stoi, o ta. Tutaj. W sumie dzień dobry ze sztangą to jest taki martwy ciąg, ale nie zbieramy sztangi z podłogi, tylko kładziemy ją na plecach i robimy w sumie bardzo podobny ruch. Zaraz wam pokażę.
O, dawno nie robiłam tego ćwiczenia, wiecie? I czuję, że tak mi wchodzi, że to jest szok. Co jest, Mati? Przerywasz mi we vlogu. <laughs> Oni w ogóle mnie dzisiaj tak rozpraszają, że jak ja to zmontuję i wyjdzie z tego coś dobrego, to będzie sztos. I co, następne ćwiczenie? Wykroki ze sztangą, jak ja ich nienawidzę. No ale lecimy, jak mus to mus. Samo się nie zrobi, nie? Nienawidzę wykroków. Patrzcie widzowie, Mati robi przysiad.
Pierdolę to. Kurwa, pierdolone ćwiczenie.
No, tyle z jego nóg. Coś ty powiedział?
Mocniej dupcie musisz spinać.
Dobra, wykroki zrobiłam w 4 seriach po 30 powtórzeń. Zakończyłam na ciężarze 30 kg. <laughs> Będziesz mnie nagrywał? I generalnie jeżeli chodzi o wykroki, to zawsze pamiętajcie... Dawid! <laughs> Zawsze pamiętajcie o tym, żeby nogę uginać mniej więcej też w okolicach 90 stopni i tak samo nogę z tyłu, żeby ten krok nie był ani za szeroki, ani za wąski. I ostatnie ćwiczenie, czyli pieprzone Bułgary. Jazda! No, trzymaj, trzymaj, nie poddawaj się. Nie poddawaj się. <laughs> Wow, Mati, wow. Niby jest skrajna, a potrafi takie rzeczy. I Bułgary, jak coś, robimy w 4 seriach po 12 powtórzeń na nogę. Nienawidzę. Bardzo.
Okej, nogi mamy zrobione. Lecimy z brzuchem. Brzuch robimy w 3 seriach. Będą 3 ćwiczenia bez przerwy. Po tych 3 ćwiczeniach robimy około 30 sekund przerwy, 20 rowerków, 20 tak zwanych kokonów i 20 w sumie, nie wiem jak to ćwiczenie się nazywa, ale wam pokażę. Let's go!
Uwaga, moi drodzy, na zakończenie pokażę wam coś fajnego. Ha!
Kurwa!
No prawie! Ja bym tak nie zrobiła, kręgosłup bym miała złamany, nie?
Dobra, i na tym zakończymy dzisiejszy trening. Zeszło mi koło 2 godzin, ale to też przez to, że się z chłopakami zagadałam. W każdym bądź razie fajny trening, mocny trening. Rozpiszę Wam go całego w opisie, żebyście mogli sobie zastosować do swoich planów, jeżeli tylko chcecie. A ja co? Będę wdzięczna za każdą subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. Wpadajcie na mojego Instagrama, TikToka. Ja dziękuję Wam za dzisiaj i życzę Wam miłego wieczorku. Buziaki, nara!